Zamieniam ranne spanie na oczekiwanie. Zamieniam ranne spanie na oczekiwanie. Zamieniam ranne spanie na oczekiwanie. Zamieniam ranne spanie. Jestem tu! Siądę obok ciebie, razem poczekamy. Czuję się tu dobrze jak u mamy.
W sobotę dziewiętnastego grudnia witam Was na naszym kolejnym roratnim spotkaniu. Mamy sobotę przed czwartą niedzielą Adwentu, więc jesteśmy już no praktycznie na ostatniej prostej. Oprócz naszego dzisiejszego spotkania jeszcze trzy tylko przed nami. Dlatego, moi drodzy, nie przedłużając, ruszamy, bo dzisiaj o świętej Matce Teresie z Kalkuty, wspaniałej osobie, niesamowitym człowieku chcemy sobie trochę powiedzieć, ale też chcę się z wami dzisiaj spotkać przed naszą szkołą, by tam wam opowiedzieć o wspaniałej akcji, o której już sobie wspominaliśmy, więc lampiony w dłoń, chwytajcie, zapalamy nasze lampiony, przyklejamy obrazki i rozpoczynamy dzisiejszy temat, więc zapalone, zapalone lampiony wysyłają nam sygnał do nieba. Panie Jezu, potrzebujemy Ciebie. Panie Jezu, jesteśmy, czekamy i doczekać się nie potrafimy. Jesteśmy pełni radości, że Boże Narodzenie już tak blisko. No i dzisiejszy obrazek, słuchajcie, dzisiejszy obrazek, czyli dziewiętnastego grudnia, sobota, a na nim właśnie wizerunek świętej Matki Teresy z Kalkuty. Bez codziennej adoracji Najświętszego Sakramentu nie miałaby siły do pracy wśród najbiedniejszych. Więc klej chwytamy w dłoń i przyklejamy na nasze roratnie plansze nasz dzisiejszy obrazek, więc słuchajcie, obrazek ląduje na planszy.
No i już naprawdę jesteśmy na ostatniej prostej. Dobrze, moi drodzy, jeszcze będę o tym wspominał. Przede wszystkim niedziela. Niedziela, godzina siedemnasta trzydzieści, od siedemnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści. Jeżeli tylko deszcz nie będzie padał, będę na was czekał na dziedzińcu przed naszym kościołem. Tam chcemy razem napić się kakao, przynajmniej w ten sposób chwilę być ze sobą, oczywiście zachowując wszelkie zasady bezpieczeństwa. Także ruszamy dzisiaj o mszy świętej i o wierze, ogromnej wierze świętej Matki Teresy z Kalkuty. Matka Teresa z Kalkuty, mimo że tak by wskazywało jej imię z tym dodaniem z Kalkuty, nie urodziła się wcale w Indiach, w Kalkucie. Urodziła się w Albanii. Żyła w dwudziestym wieku, czyli wielu, wielu z nas, wasi rodzice, ja również pamiętamy jeszcze ją, kiedy żyła, kiedy można ją było zobaczyć na różnych spotkaniach też w telewizji. Urodziła się w bogatej rodzinie, ale od samego początku była uczona przez swoich rodziców, by umieć dzielić się z tym, co ma. Jakby rodzice jej mówili, tak wiele dostałaś, dlatego umiej podzielić się tym z innymi. I w takim duchu, w takim Bożym duchu dobroci była wychowywana. Miała na imię Agnieszka, bo to imię Matka Teresa to dopiero przyjęła w zakonie. A więc Agnieszka, która urodziła się w Albanii, w bogatej rodzinie, kiedy miała siedemnaście lat, zapragnęła wstąpić do zakonu. Na początku mama nie, nie bardzo chciała się na to zgodzić, ale później powiedziała tak, zaufaj Panu Jezusowi, pozwól, by On cię prowadził. I Agnieszka wstępuje do zakonu. Na początku do zakonu w Irlandii. Dopiero potem jest wysłana do Indii, do Kalkuty. I moi drodzy, Agnieszka myślała, że będzie posługiwała wśród zamożnych ludzi, ale okazało się, że Kalkuta, do której została wysłana, to nie tylko ta bogata strona, ale że też w Kalkucie jest skrajna, skrajna bieda. I właśnie Matka Teresa jakby właściwie z okien swojego zakonu widziała ludzi skrajnie biednych, ludzi schorowanych, ludzi, którzy nie mieli co jeść, którzy głodowali na ulicy. I wtedy jakby słysząc głos Pana Jezusa, który mówi, cokolwiek co uczynicie jednemu z tych najmniejszych, najbiedniejszych, tak jak mnie samemu byście uczynili.
Jakby Matka Teresa, motywowana tymi słowami, stwierdziła, że chce posługiwać całkowicie, oddać się pracy dla tych najuboższych, najbiedniejszych. I jakby dostaje zgodę, by wystąpić z tego zakonu, w której była do tej pory, i zakłada nowe zgromadzenie zakonne. Siostry misjonarki miłości. Tak nazywa się to zgromadzenie założone przez, siostry, przez Matkę Teresę z Kalkuty. Tak potocznie nazywamy te siostry Kalkutkami. Są bardzo charakterystyczne, bo noszą habit w takiej formie, to się nazywa sari. Właściwie to jest, z tego co kojarzę, jeden długi pas materiału, którym taka siostra zakonna się owija. I to wygląda jak taki strój pełny od, od głowy właściwie do stóp, tak? Taki najprostszy z możliwych, tak? Zdaje się, ubierały się właśnie kobiety tam w Kalkucie, te biedne, ubogie. Całe życie powierza właśnie takiej posłudze najuboższym. Ale nie tylko tym, którzy przyszli do niej. Matka Teresa, słuchajcie, wraz z nowymi siostrami, które wstępują do tego zgromadzenia sióstr misjonarek miłości, Matka Teresa wychodzi na te ulice Kalkuty. Nie czeka, aż ktoś przyjdzie, prosząc pomóż mi, ale Matka Teresa wychodzi sama. Wychodzi w najciemniejsze zaułki, wychodzi tam, gdzie największa bieda, słuchajcie, gdzie panuje, nie wiem, przemoc, gdzie panuje choroba. Nie boi się tego, chociaż może odczuwała strach, ale Pan Bóg dodawał jej wiary, dodawał jej otuchy, by tam, nie wiem, o, karmić głodnych, tak? Leczyć rany tych, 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 tych najbardziej, najbardziej chorych. Całe życie w ten sposób oddała, oddała też Panu Jezusowi. Podobno była jakaś taka scena, że jeden człowiek, przypatrując się, jak Matka Teresa opatrza ranę jakiegoś chorego człowieka, stwierdził, że nie, nie zrobiłby tego nawet za milion dolarów. I Matka Teresa odpowiedziała mu, że ona też za milion dolarów by tego nie zrobiła. Robiła to dla Pana Jezusa, robiła to dla ludzi. Nic w zamian nie chcąc, bo tu nie o jakiekolwiek pieniądze chodziło. I moi drodzy, siostry misjonarki miłości, czyli siostry Kalkutki, są na całym świecie. U nas niedaleko, bo w Katowicach jest budynek, jest zakon sióstr misjonarek miłości. Jako kleryk, czyli jeszcze jakby ucząc się, by być księdzem, zdarzało mi się tam czasami być. Między innymi wraz z siostrami organizowaliśmy Sylwestra dla ludzi bezdomnych, dla tych, którzy nie mają domu. Słuchajcie, tam około dwustu ludzi przychodziło. Siostry ich karmiły, siostry dla każdego miały dobre słowo, ale właśnie nieustannie te, te siostry same wychodziły, słuchajcie. Nie wiem, były wtedy jeszcze kilkanaście lat temu na dworcu w Katowicach. Dużo ludzi nie mających domu gdzieś tam spało w podziemiach dworca, na kartonach. Siostry wychodziły do nich. Jakby nieustannie, zapraszając też do siebie, by mieli gdzieś się umyć, mieli gdzieś się nakarmić. Niesamowita osoba, która siły do tego czerpała z mszy świętej i z adoracji Najświętszego Sakramentu. Czy podobnie jak chociażby ksiądz Jan Macha, który też zachęcał do adoracji Najświętszego Sakramentu. Matka Teresa z Kalkuty mówiła, że dobre działanie, dobroć, miłość musi mieć swoje źródło w modlitwie. Najpierw się modlić i z modlitwy od Pana Boga czerpać siły, z adoracji Najświętszego Sakramentu czerpać siły, by potem umieć okazywać innym miłość. Tam, gdzie inni nie zrobiliby tego nawet za milion dolarów. Tam człowiek, który czerpie siłę od Jezusa, potrafi zauważyć drugiego, potrzeby drugiego, pochylać nad drugim. Święta Matka Teresa z Kalkuty, kobieta niesamowitej wiary. Wyobraźcie sobie, jeszcze ostatnia rzecz wam powiem. Matka Teresa z Kalkuty dostała pokojową Nagrodę Nobla. A za to, co robiła, za to, kim była, za to, jak wiele dobra uczyniła. Niesamowita osoba. To nie była jej zasługa, tylko ogromne działanie Pana Boga w jej życiu. Boga, który dał jej siły, by tak wiele dobra uczynić. Matka Teresa z Kalkuty mówiła, że gdyby ludzie codziennie jedną godzinę spędzali na adoracji Najświętszego Sakramentu, to byliby świętymi. I myślę, że coś w tym jest. Moi drodzy, teraz przenosimy się na chwilkę przed naszą szkołę, by tam o fantastycznej i fenomenalnej akcji sobie powiedzieć. Także zapraszam Was tutaj z mojej salki teraz pod naszą szkołę. I zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią, tak jak już Wam mówiłem, spotykamy się teraz przed naszą wspaniałą szkołą, a dokładnie przed stajenką i przed choinkami, które tutaj przed szkołą się znajdują razem z panią Magdą. Coś więcej Wam na ten temat opowiem, a bardziej ona Wam opowie, bo to ona stawiała tą stajenkę i tutaj Maryję z Józefem i króli i te choinki, no te choinki już były wcześniej. Więc oddaję głos, a ja sam chętnie posłucham.
Witajcie kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Was zaprosić przed budynek naszej szkoły, gdzie wspólnie z nauczycielami edukacji wczesnoszkolnej e, utworzyliśmy dla Was piękną stajenkę, taki element świąteczny, abyście mogli przyjść, zobaczyć, że te święta e, mają sens, mają wielką wagę, ponieważ rodzi się nowe życie, a wraz z nowym życiem e, wielka radość. Więc e, kochani, e, z tą wielką radością zapraszam Was do oglądania stajenki, ale oprócz tego zapraszam Was do składania życzeń na naszej ogromnej, przepięknej choince, która dziś nosi nazwę Drzewa Życzeń. Każdy z Was może przynieść swoją bombkę, może umieścić w niej życzenia dla osoby, którą chcecie tymi życzeniami obdarować, dla osoby, którą macie w serduszku, dla osoby samotnej, dla osoby opuszczonej, dla tej, której te życzenia sprawią radość, dla koleżanki z klasy, dla kolegi, dla waszej pani, dla waszej babci, dla waszej cioci, dla kogo tylko sobie zażyczycie, dla kogo chcecie, komu chcecie sprawić radość. Moi drodzy, element tego drzewa i element szopki to pierwsza część naszej akcji, bo drugą część zawarliśmy w przedstawieniu, które obejrzycie w ostatni dzień uczestniczenia w lekcjach, czyli we wtorek. Zachęcam Was, zapraszam do obejrzenia przedstawienia, które również będzie niosło za sobą taką wartość jak pomoc, wsparcie, pamięć osób samotnych, opuszczonych, starszych, a przy okazji no, robienia porządków nie tylko w Waszych domach, ale i w relacjach, w serduchach, no i wszędzie, gdzie trzeba ten porządek zrobić. My za chwileczkę z księdzem Łukaszem przeczytamy kilka życzeń, które znalazły się na tej choince, ale mamy nadzieję, że cała choinka będzie wypełniona pięknymi życzeniami, radosnymi życzeniami. Możecie to robić każdego dnia. Do godziny dwudziestej drugiej ta szopka jest pięknie oświetlona. Przez dwa dni były takie problemy techniczne, ale od wczoraj już wszystko działa, więc możecie przychodzić wieczorem, możecie zapraszać swoich bliskich. No pamiętajcie o tych obostrzeniach sanitarnych, o utrzymaniu oczywiście odstępów, ale zapraszamy Was serdecznie. To co? Przechodzimy do czytania?
Jak najbardziej.
Ja może zacznę od tej pięknej bombeczki. Wesołych świąt Bożego Narodzenia dla Pauliny i Olgi Gruszka przysyła Ewelina.
Dla klasy drugiej C wesołych świąt M S.
O, o.
O, no proszę.
Wesołych świąt dla klasy pierwszej C życzy Karol.
Zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia uczniom klasy drugiej A oraz ich rodzicom życzy pani Wiesia Czajka.
Piękna jest radość święta, ciepłe są myśli o bliskich. Niechaj pokój, miłość i szczęście otoczą dzisiaj nas wszystkich. Klasa piąta A.
W noc wigilijną w blasku świec melodia kolęd płynie w mrok. Niech wam przyniesie radości, moc i wiele szczęścia w nowy rok życzą pracownicy obsługi szkoły.
Wesołych świąt Maja G, druga C.
Dużo radości Wiki G.
Wesołych świąt dla wszystkich zuchów i druhny Beaty i Banana życzy zuch Julia D. z klasy drugiej A.
Dla Michaliny z trzeciej B od Julii.
Dla babci Gabi i dziadka Tatka od Karoliny.
Wesołych świąt życzy Franek i Janek.
Wesołych świąt dla klasy trzeciej A życzy Kuba M.
Wesołych świąt dla klasy pierwszej C życzy Karol.
Mhm. Tam była taka piękna bombka dla seniorów, taka trójkątna, gdybyś, Łukaszku, mógł przeczytać.
O, to idę, idę, idę. Faktycznie, wesołych świąt dla wszystkich seniorów.
Kochani, zapraszamy Was. Odszukajcie życzeń dla siebie, napiszcie życzenia dla innych. Niechaj to miejsce staje się magicznym miejscem Bożego Narodzenia.
Wiesz, ja tak sobie myślę, ta akcja pokazuje, że chyba warto być dobrym.
Warto być dobrym.
I warto właśnie takie małe, proste gesty, małe, proste słowa, którymi okazujemy dobro. I tego się trzymamy.
Tego się trzymamy.
Kończymy nasze dzisiejsze roratnie spotkanie. Oczywiście jutro niedziela, więc jutro nie ma filmiku roratniego. Widzimy się znowu w poniedziałek od siódmej rano. Zapraszam Was dzisiaj na transmisję na żywo. Dzisiaj renifer ze słodyczami do wylosowania. Więc widzimy się sobota, więc godzina osiemnasta dzisiaj. O godzinie osiemnastej zapraszam Was na spotkanie na żywo. No i oczywiście raz jeszcze jutro w niedzielę od siedemnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści przychodźcie, najlepiej ze swoimi kubkami, oczywiście z rodzicami, dziadkami, jeżeli tylko rodzice Wam na to wyrażą zgodę. Oczywiście przychodźcie w maseczkach, zachowujemy odległość, ale myślę, że jakieś radosne, fajne spotkanie nam z tego, z tego wyjdzie. Dobrej soboty Wam życzę. Widzimy się dzisiaj zdalnie o, o osiemnastej i mam nadzieję, że jutro przy dobrym kakale. A myślę, że takie uda mi się zrobić. Do zobaczenia.